Niewątpliwie pandemia wpłynęła na stan psychiczny społeczeństwa. Tyczy się to młodzieży, ale i również dorosłych osób. I spora część kobiet, czy mężczyzn, czy nastolatków mierzyła się z problemami jedzenia, tak? Czy nadmierna waga, bo było zajadanie stresu, nudy, nagradzanie siebie, sprawianie sobie przyjemności. Oczywiście to jeszcze nie są zaburzenia odżywiania, no ale też gdy skonfliktowana rodzina nagle została <laughs> zamknięta w jednym mieszkaniu, albo pojawiło się widmo utraty pracy, tudzież zagrożenie życia, no to też zwiększyło występowanie zaburzeń lękowych, depresyjnych, ale i również zaburzeń odżywiania. I faktycznie jest tak, że znaczy było tak, jak była pandemia, to mogłabym 24 godziny na dobę pracować i jeszcze miałabym listę osób chętnych na proces terapeutyczny. Zaburzenia odżywiania wynikają z paru czynników i jest mi zdecydowanie obce podejście, że to tylko jest jeden, bo tak jak zupy nie ugotujemy z samej wody, <laughs> musimy mieć parę składników. Tak samo zaburzenie odżywiania samo z siebie nie pojawi się. Na pewno to są cechy osobnicze, z którymi się rodzimy, temperament, geny, tak? To już jest, że tak powiem, podłoże, na którym mogą wykiełkować zaburzenia odżywiania. I jasne, relacje rodziny, ale tu nie chodzi tylko o postawy rodziców, ale też postawy innych członków rodziny, jak na przykład dziadkowie, wujkowie, ciotki, kuzynostwo, relacje w szkole, czy na przykład dziecko doświadczało nękania w szkole, czy nie na przykład, czy przemocy rówieśniczej. Przeżyte traumy będą też wpływały na to, czy pojawi się zaburzenie odżywiania, czy nie, no bo to jest utrata kontroli. Na pewno też wpływ ma nadopiekuńczość, która jest mylona z opiekuńczością, no bo nadopiekuńczość pozbawia poczucia sprawczości dziecka, a poczucie sprawczości jest potem kompensowane za pomocą zaburzeń odżywiania. W związku z tym nadopiekuńczość raczej upośledza rozwój dziecka, aniżeli pomaga, tak samo jak nadmierna kontrola. To, co chyba jest taką słabą stroną naszej służby zdrowia, no to czas oczekiwania, tak? No bo czasami to jest 8 miesięcy, rok, 2 lata. No to dla osoby w kryzysie psychicznym to jest bardzo długo, to się zmienia, no ale niestety to nadal trochę jest mało. No, nasza pomoc psychiatryczne i leczenie w ogóle chorób psychicznych było zaniedbywane wiele lat, <laughs> więc teraz po prostu ponosimy tego efekty i konsekwencje. Także myślę, że zależy, do jakiego ośrodka pacjent trafi, jeśli chodzi o, są też prywatne, no tylko z prywatnymi to, co jest największą trudnością, no to finanse, tak, z jakimi kosztami łączy się to leczenie, no ale tam faktycznie są wyspecjalizowani i lekarze, psychoterapeuci, dietetycy, którzy są w obszarze zaburzeń odżywiania, także jest na pewno lepiej <laughs> niż 15 lat temu u nas z leczeniem zaburzeń odżywiania, natomiast no, nadal mamy obszary do rozwoju.